10 złotych za kibel, żeby się wysikać? Idę popływać. 100 gram to tyle. Na takim talerzu mieści się, w sumie nie wiem, tego jeszcze panierka. To ta ryba w końcu ile kosztuje? Dobra ekipa, przestało padać, zbierajcie się szybko. Ty bierzesz leżaki, ty bierzesz parawan, ty bierzesz cokolwiek. Chodźcie szybko, dalej. Nie ma czasu. Odwołuję, odwołuję, znowu zaczęło. Powrotem do telefonów. Nie, no jak się jest nad morzem, to rybę trzeba zjeść. To nie ma innej opcji. Przepraszam, te krewetki to z naszego Bałtyku? Gofry po ile?
50 złotych.
Dobra, kto chce gofra? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W takim razie poproszę podzielić go na pięć części. Ale co ci przeszkadza deszcz? Siedzisz i się kąpiesz jednocześnie. Wyobraź sobie, że to jest prysznic. Po tych wakacjach to samoopalaczem będę musiał się opalić. Bo znowu w pracy będą mówić, o, trzeba było do Turcji lecieć, o, w Turcji to masz pogodę, w Turcji masz all inclusive.